Widzą Państwo, jakiś dziki mustang tutaj biega. Alf go obserwuje bardzo uważnie, bo nie wiadomo, co z tego wszystkiego tutaj będzie. I teraz, proszę Państwa, cała sztuka to tego dzikiego mustanga schwycić na lasso. W przypadku dzikich mustangów nie jest to wcale, proszę Państwa, łatwa sztuka.
No teraz wreszcie porządnie się zachował.
Ten dziki zwierz, dziki mustang powolutku,
Lekko w bok wyszedł. Tuż przed nim koń nie widzi. To jest najbardziej niebezpieczny moment. Szkoda, że zabrał głowa do góry. Chodzi o to, że jeżeli da się pogłaskać i nie dotrzyma, to jest nasz sukces. Koń na tym etapie został przygotowany do współpracy z człowiekiem. No chodź, proszę.
no jednak niestety to jest nadal jednak jeszcze, proszę Państwa, dziki mustang.
Podoba ci się. Chcesz do mnie przyjść? Zapraszam. Świetnie. Wszystkie sygnały, które ten koń pokazuje, są prawidłowe. Puszczanie głowy, lizanie. Świetnie, ja to rozumiem, tylko nie chcesz ze mną chodzić na spacer, to co ja na to poradzę? To cię będę ganiał jeszcze trochę. Jak pójdziesz za mną, no, to będziesz miał spokój. No. O, super. Ale nie bój się, nie zrobię ci. Nie bój się tego, nie bój się tego, że ci nie zrobię.
Ja, proszę Państwa, podobnie kiedyś, przed kilkunastoma laty, może dwudziestoma paroma nawet, oswajałem tego tutaj siedzącego obok mnie kosmitę. O, niech Państwo zobaczą. Było zupełnie z nim podobnie, prawda, Alf? Też tak delikatnie musiałem. Tak, a teraz jaki już jest oswojony, widzą Państwo.
Bez problemu, ale boi się elementów, z którymi ja pracuję.
Każdy ruch w pracy z koniem musi być bardzo wolny, powolny, coś w rodzaju pantomimy. Ten koń tylko wtedy
Dobra, idziemy dalej?
Niech będzie jeszcze raz jechał.
bardzo dobry koń jakiś.
Na kucyku można jechać.
O, idę na kucyka pojechać.
Chcesz za mną? Idziemy na spacer?
I mały spacerek z koniem.
Ej! Cofnij się troszeczkę do tyłu, bardzo. No, tak. Tak. To są te pierwsze momenty, w których istotą jest przekonanie konia, aby miał zaufanie do człowieka. Bardzo, bardzo ładny koń. I o. Strasznie jest nieufny jeszcze. Takie sesje z końmi, żeby chciały z nami się bawić i całe życie nam dobrze służyć, były bezpieczne, muszą trochę potrwać. Tego się nie da zrobić w parę minut. To znaczy można go parę minut osiodłać, wsiąść na niego, ale
Ten postawny, ubrany na biało mężczyzna to jest pan Marcin Popiel, właściciel tutaj tych wszystkich posiadłości i człowiek, który wspaniale restauruje pałac w Kurozwękach i potrafił ściągnąć tutaj wielkie stado bizonów i zrobić z Kurozwęk wielką atrakcję turystyczną.
nabrał pełnego do nas zaufania, żeby zechciał z nami spać, żeby chciał chodzić z nami bez żadnego problemu, przysuwać się, zmieniać kierunki, i żeby stawał wtedy sprężysty.
Tu się dzieje bardzo wiele wspaniałych rzeczy.
Ja tego konia zobaczyłem parę minut temu, to nie jest tak, że ja go przywiozłem z karpacza przygotowanego, tylko go dostałem tu od młodych, pięknych instruktorek, które go tutaj przyprowadziły. Chodź, chodź, chodź ze mną, chodź. Chodź ze mną na spacer, chodź. Nie bój się. A on się boi tego, czy troszeczkę się boi jeszcze tego ruchomego, tej ruchomej linki, ale my zrobimy taki eksperyment. Powąchaj. Powąchaj. Nie bój się. Nie bój, nie bój się, no coś takiego. O. Przygotujemy go do tego, żeby ta linka nie była dla niego straszną rzeczą. Natomiast
Tak, proszę Państwa, z mustangami postępowali czerwonoskórzy.
nie bój się tego. Nie bój się tego. Jesteś dobrym koniem. Tak. Tak. Zostań w tym miejscu. Chodź. Zostań. Daj się obejść dookoła. Daj się obejść dookoła.
Oj, teraz niebezpieczny moment.
Ej.
Niebezpieczny moment, dlatego że koń z tyłu ma strasznie twarde kopyta.
Coś ty zrobił. Ej, kolego. Co to było? Hej! Hej! Do mnie tutaj.
No mi chodź. To nie jest pies, to jest koń.
Tak, niewątpliwie to nie jest na pewno pies.
Tak się zachowuje. Tak na
Alf cały czas bardzo uważnie obserwuje tresurę dzikiego mustanga na Dzikim Zachodzie w Kurozwękach.
Chodź tutaj. Położymy ci nie, dobrze? To jest zdrowa.
Mustang, który był na początku pokazu potwornie dziki, obecnie jest skłonny dać sobie założyć uzdę, czy jak się nazywa ten kawałek sznurka.
Naprawdę fajna rzecz. Lepsza niż te, co ci dają do ziemi. No ale co to tam? No to trzeba mu dać specjalny środek, ale dzisiaj... Ale państwo, pani też mu wybiegają. Możemy...
Dziki, a w zasadzie już półdziki mustang ma założoną na łeb pewną skromną uprząż.
Chodzimy do ulicy. Chodź za mną. Chodź za mną. No. Nie bój się, nie bój się. Nie założymy.
W przypadku Alfa stosowałem, proszę Państwa, takie obroże i kagańce jak na duże psy.
Ale nie. Pokażę Państwu skrót metody wybitnego amerykańskiego trenera Chrisa Coxa i Richarda Wintersa, którzy mówią, że jeżeli panujemy nad podstawowymi zdjęciami i odejściem zadu, jesteśmy w stanie zapanować nad każdym, nawet najbardziej dzikim koniem. Koń składa się jego szkolenie z czterech elementów. Potylicy, która znajduje się w tej części, w połączeniu, gdzie są chrapy z szyją. Dobrze, nie bój się, to tylko tak na żarty robimy, zaraz się zostawi, spokojnie, pójdę zaraz sobie na łąkę, bo ty najbardziej lubisz jeść trawę. Hej, hej. Druga część to jest szyja. O, co ty się tak nie boisz? Nie ale ładnie przestawia zad.
Trwa wykład, z czego składa się dziki mustang.
Szyja do kłębu, kłoda i zad. Dlatego w tym ćwiczeniu koncentrujemy się na wszystkich czterech częściach, ale głównie na tym, czyli na zadzie. Jeżeli koń w czasie treningu jest w stanie przesuwać nam zad, to znaczy, że my nad tym zadzie bardzo mocno panujemy nad koniem. Prowadzimy to w ten sposób, że pozwalamy konikowi pójść do przodu. Idź do, nie, do przodu, do przodu. Idź do przodu. Tak, tak. Do kółeczka, do kółeczka, do kółeczka, do kółeczka. W pewnym momencie przesuwamy mu ten zad. Super. I on musi do mnie podejść.
Bardzo ważne, bo <clears throat> jeżeli panujemy nad zadem, koń nie jest w stanie nigdy zrobić nam krzywdy. Konie, które na filmach Państwo w Hollywoodzie oglądacie, jak się na westernach pokazuje, to oczywiście bajka. To ładnie wygląda, ale w większości nikt tak nie jeździ, chyba że próbował tylko i wyłącznie pokazu, chyba że to, co jest w tej chwili sportem narodowym, rodeo, no to rzeczywiście siadają na dzikie konie. No ale to jest, nie ma nic wspólnego z pracą z końmi, żeby te konie chciały dla nas pracować, żeby chciały być dla nas przyjacielem życia, bo one są. To musimy też umieć je odczytywać. To wszystko, co ten koń teraz do mnie mówi, jest elementem, który ja muszę znać. Ustawienie uszu jednej, drugiej strony, głowa, opuszczanie głowy. Nawet praca łopatek, jeżeli ten koń pracuje łopatką na mnie, to on mnie nie słucha. Jeżeli on jest równy, to on ma do mnie respekt. On ze mną będzie bardzo ładnie pracował. Jeżeli on się będzie pchał łopatką na mnie, to on chce mnie wyrzucić z tego swojego życia. On nie chce ze mną rozmawiać. To ja nie dla niego nie jestem partnerem. I dlatego ta wiedza, którą tak skrupulatnie pan doktor Skorupski opisuje w psychologii konia, jest podstawą każdego trenera, instruktora, żeby mógł pracować z pięknym zwierzęciem, jakim jest koń. On jest to cudowne zwierzę. Za chwilę Państwo zobaczycie, co inny koń przygotowany przeze mnie dziś specjalnie dla pana Popiecha. Dziękuję za zaproszenie. I przepraszam za spóźnienie, ale wczoraj miałem dwóch prezydentów na Śnieżce i musiałem. Nie było wyjścia. Musiałem być na Śnieżce. Po Śnieżce wsiadłem w samochód i przyjechałem tu do Kurozwęk, żeby się z Państwem podzielić przyjemnością, radością, która spędza mi najpiękniejsze moje życie przy koniu. To teraz pójdziemy w drugą stronę. No, nie bój się, nie bój się. A nie, nie, idź do przodu.
Proszę Państwa, ten pan niewątpliwie kocha konie.
Tak, ja wiem, że... O, widzicie Państwo. Koń nie chce odejść łopatkami. A to jest ten element, który nie jest dobry w tym szkoleniu. On musi zatoczyć koło. Nie, nie. Ej, nie, nie, widzisz? Ty tą stronę masz gorszą. <clears throat> Skoro już o tym mówię, to wymagałoby długiego wykładu. Mówi się czasami wśród instruktorów, trenerów, że koń ma lepszą jedną stronę, a ta druga jest kompletnie słaba. Tak mówię, ale to nie jest prawda. To nie jest słaba strona konia, tylko ja wtedy pytam, drogi przyjacielu, którą ty ręką jesz? Prawą czy lewą? No prawą. A no właśnie, a lewa? A lewa, no to coś tam czasami zrobi. No to więc tak samo jest z tym koniem. Jeżeli ty temu konikowi podajesz sygnał dobre prawą ręką, a złe lewą ręką, to jaki może być efekt? Że lewa strona jest gorsza.
Dlatego wszystkim instruktorom, moim studentom tłumaczę, że jak są praworęczni, to mają jeść zupę lewą ręką, a jak leworęczni, to prawą ręką. Żeby się nauczyli manualnych odruchów takich samych. Żeby one nie różniły się w żaden sposób. Bo wtedy nie będzie pracy. To jest tak samo z nogą, z ręką, ze wszystkim, ale też i sposobem myślenia. My mamy też dwie półkule, tylko mamy most. To nie ma znaczenia w pewnym momencie przy prostych zadaniach, po której stronie my myślimy. A koń myśli prawą i lewą stroną. I teraz, jeżeli to ucho ucieka w tamtą stronę, to system myślenia jest po tej stronie. Jeżeli to ucho ucieka w tamtą stronę, myślenie jest po stronie reakcji ucha. I wiele, wiele innych jeszcze elementów, które są potrzebne, żebyśmy mogli przygotować konia do naprawdę wielkich wyzwań, do wielkich zadań. I budowanie świadomości w koniu, potrzeb, które my chcemy, jest mocno skomplikowane, ale jest możliwe. Ja nazywam to wyprzedzeniem myśli. Staram się tak zrobić, jak trenuję konia, abym był szybszy od niego, bo ja muszę wyczuć jego zamiar. Jeżeli mi się on podoba, to muszę mu podziękować, a jak nie, to przed rozpoczęciem tego zadania muszę skorygować to zadanie. I wtedy budujemy codziennie lepiej. Większość ludzi chciałoby w ciągu 3 dni mieć dobrze konia ujeżdżonego. To jest nieprawda. Jeżeli uda nam się w ciągu jednego dnia poprawić tego konia o 0,5%, to jest nasz ogromny sukces. To jeżeli mamy 366 dni, to co my byśmy tego konia mieli, gdyby chociaż 0,5% chciał robił lepiej, prawda? To jest niemożliwe. To jest po prostu niemożliwe. Tak się nie da. I co najważniejsze, to zwierzę wcale nie zrozumie nas nigdy, jeżeli powiemy mu jak do pracownika, że jak będziesz w tym tygodniu, w tym miesiącu tak dobrze pracował jak dziś, to masz premię. Koń albo dostaje nagrodę natychmiast, w ciągu sekundy, albo w ogóle nie wie, o co nam chodzi. Jeżeli my chcemy koniowi podziękować, nie wiem, po wykonaniu jakiegoś zadania i za chwilę go klepiemy i głaszczemy, to on mówi, aha, to jak stoję, to on jest zadowolony. Naprawdę. I <clears throat> często spotykam się z trenerami, przywożą mi konie dzikie, trudne, wierzgające, stające dęba, ja mówię, zostań tam, <laughs> sobie stój. I mówią, proszę pana, ale to jest niemożliwe, on coraz gorszy. Ja mówię, tak, bo jak on mocniej stanie, to pan natychmiast ze strachu stoi i daje mu spokój, tylko się nie rusza. To on mówi, aha, to to jest to, to on tego chce. To on mu wtedy jeszcze wyżej staje. A on ze strachu znowu go głaszcze i mówi, dobrze, tylko się uspokój. Nie. Odwrotnie. Odwrotnie. Ja nie jestem zwolennikiem, ja jestem ogromnym przeciwnikiem karmienia koni w czasie jazdy cukrem, czymkolwiek.
O, proszę Państwa, to jest błąd, który ja robiłem.
Dopuszczam.
Przy łapaniu na dużych przestrzeniach, że dostanie plasterek marchewki. Ale nie więcej. Bo ten koń, jak dostanie pół wiaderka owsa, to on za chwilę w ogóle nie wie, dlaczego on to dostał. I tak budujemy naszą przyjaźń z koniem i żeby go zrozumieli. Ten koń już jest spokojny. Z nim moglibyśmy w tej chwili, najlepiej byłoby, gdyby on w tym wszystkim poszedł do stajni na 15 minut i sobie tak postał. Potem go rozbierzemy, żeby sobie pomyślał i dać mu wolność pełną. I tak codziennie popróbować po trochę, po trochę, po trochę, żeby on nabrał do nas chęci pracy.
Tutaj, proszę Państwa, indyjskie dziecko, które sobie po indiańsku gaworzy.
No widzisz,
Jakby Państwo nie wierzyli, to proszę popatrzeć, że jest to prawdziwy Indianin.
ruszasz mi się, chłopcze, ale leży, nie? Ale to jeszcze nie jest etap, w którym my byśmy rozmawiali. Ale nie zrobiliśmy ćwiczenia. Specjalnie przerwałem, bo on nie zrobił ćwiczenia w prawą stronę, jak Państwo pamiętacie. Nie chciał zrobić łopatek, a my go poprosimy teraz o łopatki, no. Ale łopatki cię poprosimy. Nie, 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 przyjaciel. To nie tak, to nie tak, to nie. Ty idziesz tam, ty idziesz tam. Nie, nie. Nie, nie, to cofaj się. Jak ci się to podoba, to się cofaj. No ale nie, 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 nie. Nie, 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 nie możemy przerwać, bo ty nie chcesz. Ha, tak. Nie, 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 jeszcze nie. Idziesz tam, tak, ale strasznie ci się ta półkula nie podoba. Tu jest problem po tej stronie, to jest jego... No, tak, nie, nie, ty idź do przodu. Do przodu, do przodu, tak. Ale nie stój, nie obracaj mi się, bo nie chodzi mi o twój obrót. Zapraszam cię do przodu, no ale nie, parę kroków do przodu.
No, proszę Państwa, można by to nazwać dialogi na 6 nóg.
Tak, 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 super. Ale widzicie Państwo, ta łopatka mimo wszystko jest lekko położona na drugą stronę.
4 końskie i 2 trenera.
Ten koń, to są takie drobne elementy, które jak się je analizuje, to można z nich wyciągać całość.
Tak, rzeczywiście widzą Państwo, że lewa łopatka jest zupełnie inaczej położona niż prawa. To trzeba być już specjalistą, żeby to zauważyć i ja już jestem.
Z tym koniem głównie pracuje się tylko po tej stronie. Zgodnie z tym, że się siada po lewej stronie, nie wsiadają na tego konia po drugiej stronie, nie przygotowują go po tej drugiej stronie.
Koń jaki jest, każdy widzi. Tak uważają niektórzy, ale to są, proszę Państwa, ignoranci.
I dlatego tamta strona dla niego jest dość obca w moim spotkaniu.
Dopiero po wysłuchaniu tego wykładu będą Państwo specjalistami od końskiej wiedzy, od koniologii.
Dlatego dobrze jest zawsze na początku szkolenia, żeby konia uczyć tego samego po jednej i po drugiej stronie.
Koniologii stosowanej.
Jeżeli on świetnie nam reaguje przy wsiadaniu po tej stronie, to również musimy rozpocząć pracę wsiadania po tej stronie. On w ogóle nie chce stać po tej stronie. Co zrobię, to on się od razu momentalnie przesuwa.
No widzą Państwo przyjaźń kowbojsko-indiańska tutaj kwitnie.
Ja go troszeczkę tutaj zmotywuję przez pewne elementy, ale potylica jest strasznie, tu jest start.
Nie jest prawdą, że Indianie kowboje musieli się zawsze wyrzynać, mordować. To są jakieś fikcja.
Dlatego on nie pracuje po tej stronie w ogóle.
To jest fikcja, którą Hollywood szerzy.
On nie rozumie tego, co ja chcę. Po tamtej stronie wie, no. Nie, nie, chodź. Nie, nie. Ale tak, no nie, nie. Do przodu, ale ty idź do przodu. Ej, ale biodro żeby. Tak, nie, ale nie. Tak, Nie, nie, nie. Czekaj, czekaj. Teraz musimy go nauczyć. O, dobrze. Podziękować mu. Stój, stój, stój. Jeszcze raz. Super. O, podziękować mu. Tak, i tak będziemy budowali krok po kroku jego zaufanie do chodzenia po naszej, my stojąc po jego prawej stronie. To bardzo ważne, żebyśmy nie przegapili tych pierwszych elementów dobrych. 2 kroki, 3 kroki, 5, potem więcej, więcej, więcej i to musi być tak zbudowane. Nie możemy od niego dzisiaj wymagać nic, co byłoby zmuszaniem do chodzenia. Na tym etapie, proszę Państwa, on już ładnie wygiął teraz. Stoi dobrze łopatą. Spodobało mu się to. To mu się spodobało.
Widzą Państwo, ułożenie przednich łopatek to jest, no chyba tylnych nie ma nawet koń.
I dlatego on teraz pójdzie jeszcze ładniej, no, ale tak tylko ładnie.
Proszę Państwa, więc to jest podstawa w ujeżdżaniu konia. Położenie łopatek. Nie wiem, czy Państwo to kiedykolwiek słyszeli i byli Państwo przez to ignorantami, a dzięki temu wykładowi będą Państwo już wiedzieć do końca życia.
Tak, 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 tak. Super, stop i wystarczy. W ogóle nie chciał tego zrobić. Ćwiczenie przesuwania zadu w tym momencie nie byłoby sensu, bo byśmy zburzyli te pierwsze kroki ładnego kółeczka, które z nami wychodzi. Nigdy nie wolno się spieszyć. Nie ma nic gorszego jak próba rozpoczęcia natychmiast i jak najwięcej. Nie ma takiej możliwości. On musi przemyśleć. On teraz już jakby tak się nauczył, że on będzie cały czas patrzył w tamtą stronę, bo mu się spodobało.
Tak, widzą Państwo, ten koń zdecydowanie wszystko musi sobie jeszcze przemyśleć.
Został pochwalony, jest bezpieczny po tamtej stronie. Nic mu się nie stało, co byłoby dla niego krzywdą. No, to chodź. No ale co?
Nie wiem, czy ten koń nie pójdzie po tym pokazie prosto na egzamin na filozofię, dlatego że jak on zacznie tak bardzo myśleć, to kto wie, czy nie powinien studiować właśnie filozofii.
Chciałbyś na wolność, tak? Damy. Dobra. No to co, teraz stój, ja przejdę, zobaczymy, czy dasz sobie przejść dookoła, żebyśmy czymś pozytywnym zakończyli ten dzisiejszy pokaz.
Koń, a sprawa bytu i niebytu, no to naprawdę może być ciekawy temat.
Pamiętacie Państwo na początku, jak uciekł? Dlatego, że nie spodziewałem się, że ta strona jest zła. Kiedy przekroczyłem zad, nabrał niepewności po tej stronie. Tamta była idealna, a ta nie. I teraz mamy konia przygotowanego.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie.
Ja wiem, że ty jesteś bardzo dobrym koniem, skoncentrowany na mnie.
Prawa strona była zła, ale teraz w tej chwili są obie dobre.
No to co? Chodźmy.
Ten koń nie ma słabych stron.
Dziękuję bardzo.
Pan Marcin Popiel bije brawo
Tak, konia możecie zachować. Tutaj ja założę mu ten kantarek.
koniowi i jego wspaniałemu treserowi, czy trenerowi, czy jokejowi.
Chodź tutaj, chodź, malutki.
Nie wiem nawet, proszę Państwa, jak się prawidłowo to nazywa.
Może pani założyć.
Pogadamy. Dobra, ale po pokazie będzie.
Panie trenerze, chciałem pana zapytać, czy jeżeli chodzi o kosmitów, to są podobne zasady postępowania, żeby go oswoić, bo ten trochę nie jest oswojony jeszcze całkiem.
Oczywiście trzeba dać marchewkę.
Pan ma taki miły dotyk, jakby pan go pogłaskał, być może to może by, o, proszę państwa, widzą państwo.
A, jak mu się rozluźniło wszystko.
Tak, od razu łopatka mu stanęła tak prawidłowo. Tak, tak. No widzisz, Alf, widzisz, ja nie bardzo miałem z tobą postępować, prawda? Tak? No, a teraz już będziesz grzeczny, tak? Będziesz grzeczny, dobrze. Nie będziesz nadużywał wody ognistej? Nie, nie będziesz. Dobrze, dobrze.